W wcześniejszych odcinkach.
Prawie że mogli cię znaleźć, ale teraz musisz posłuchać, musisz spróbować odzyskać wspomnienia, a nie zrobi z tego my zginiemy, tyle mogę ci powiedzieć, nie mam tyle czasu, sorry, ale muszę już iść.
Szefie, te informacje pana spodobają się.
No jakie?
Łapaliśmy jednego tamtych.
Bardzo dobrze, weźcie go do pokoju wspomnień, wyciśniemy go. Pożałujesz tego, mogłaś mu nie pomagać, teraz będziesz cierpieć, jako znajdziemy, weźmiemy kotu, zapisz, ciebie zabijemy, on będzie na to patrzeć, a potem jego zabije, obiecuję ci to.
Zamknij się.
A nie daruję ci.
Dobra, masz ją pilnować i macie nie ucieka.
Co jest?
Ile tutaj siedzisz w tym stroju?
A co cię to?
Dużo. Jestem wysoko w ramce, a ty jesteś tylko pionkiem, dlatego nie pyskuj.
Nie popłacz się.
Już się przebieram.
Nie tutaj, idiot.
A co sobie myślisz, co tutaj będzie przebierać się?
Kiedy ona wyjdzie na przebrania, bo trzeba 15 minut, a nie 2 godziny.
Już wychodzę. Czego się gapisz? Nie przebierasz się?
Już się przebieram.
Cały czas musisz mieć zamknięte oczy.
Kiedy będę mógł?
Już zaraz, okej. Możesz otwierać oczy.
Co?
Wszystko okej?
Wszystko okej? Wszystko okej? Po pierwsze, ile minęło? A po drugie, co mu mamy mało terenów? A po trzecie, jak się to stało?
Po pierwsze, nie krzycz na mnie. Po drugie, sądziliśmy, że nigdy się wybudzisz.
A po trzecie?
Po trzecie, zawołam zaraz Rosję.
Nie? Przepraszam, nie musimy wołać Rosji, okej?
Mam nadzieję.
Drugi raz nie krzycz do niej.
Spróbuję przekonać moich, zaatakowali resztę z tamtych rejonów.
Oj, pożałuję, zobaczę, że nie jesteśmy słabi. Teraz wysłać na grupę każdemu na spotkanie.
Co Iran? Jak to jak o nas powiedzieli? Dobra, przekaż reszcie. Ej ty, przekaz w kilku i Afryce, Europa szykuje na nas najazd.
Ha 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 ha, bardzo dobrze.
Witajcie widzowie, zostawcie komentarz i ocencie do 1-10, to wasz wybór. Wicu, widzisz, jak się staram, zostaw tą łapkę w górę, to twój wybór i nara i pantara.